Jed jednak nie. Podbij piłkę. Twoja jest! Twoja jest! Twoja jest! Co ty robisz? E, zostawiłem ci, taki był plan. <laughs> Ale cię nie było. Walki zostawiłem tutaj. <laughs>
Oszust, kłamca. Krętacz, partacz. Nie strzelę z takiego kąta, co ja mogę.
Twoja. A, da. A, jest moc!
On sfejkował, a nie pojechałem. No Jezu.
Dobry fake, Przemek.
Miałem to sobie drugi raz prawą stroną podbić.
<laughs> Nie spodziewali się tego. <laughs> A, epic save, to mój był ważniejszy. Ej, idź stąd!
<laughs> Razem go dryblujemy.
Idź! Co ja robię?
Ja mam zero boosta.
Ja miałem zero i potem jechałem. Nie wiem, co robię. Klikam losową klawiaturę. Przemek, jesteś gdzieś?
Je...
O nie, nie spróbowałem tego, jak chciałem.
No, jestem przed bramką.
Nie, bez przesady, Przemek. <laughs> Nie miałem zamiaru ci podawać.
<laughs>
Oj, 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 oj. Oj, niechcący, przeproszę. Żeby, żeby się nie mścił przypadkiem. Przemek, podać ci? Bije to jak leci.
Jak chcesz. Nie dokręciło się.
O, a może jednak?
Tak jest!
<laughs> Jak, jakie to są rangi, tak sobie sprawdzę tylko diamenty dwa. Jak, jak ja nie mam boosta jak coś. Nic nie mam. Nie mam chęci do życia. <laughs>
A on nie ma życia. <laughs> Ua. Możesz podać. No dobra, prawie.
Okej, a...
Nie! <laughs> Gdzie?
<laughs>
Co tu się dzieje? A!
Skacze jak, skacze jak gumisie, co?
O.
Ty co? On, on to nie broni! O!
No.
Nie! Dalej walczę, cisnę ich. Oj, e, twoja.
Ej!
<laughs>
Fuck!
A, doskoczyło tego. Nie wiem, wybijam to w... A, nie! Ale nie! Dobrze, nie! Ej! To było moje! Nie! Nie zgadzam się z tym! Patrz, jakiś, patrz jak pięknie ograłem! No... Nie! Będziesz próbować teraz tego może?
Nie, nie, nie.
Nie? A to może ja spróbuję.
O, o, o! Przemek! Bramkę trafiłeś!
Wow!
Nie wiem, to jest reakcja, ale Przemek rzadko trafia tak z piłki w powietrzu.
Co ty mówisz?
W sensie w kierunku, w którym by chciał.
<laughs>
<laughs> Jest super. Goni mnie?
Gonicie.
Naprawdę?
To by nie weszło.
Podałem ci. Ale strzał piękny, cudowny, niesamowity, mocny i niecelny. Przemek, jesteś gdzieś? Twoja, Przemek. Co jest? Trafiłem? Pra- prawda?
Ej, Łukasz, otworzyłem okno oścież i poczułem mm, karbowane chipsy o smaku żeberek z Crunchipsa.
Twoja?
Mogę to usta? A, to nie ty. Okej.
<laughs> Nie, Przemek, nie ma sprawy, bierz sobie ile chcesz.
<laughs>
Będę pierwszy przy tym?
Mogłeś.
A, dupa, nie trafiłem w piłkę! Jest, jest, jest dobrze, jest dobrze. A, a, nie tą stronę!
<laughs>
O! Nie trafiłem. Możesz dobić teraz. Ale nie musisz.
Nie, nie mogę.
Celowałeś bramkę?
No, to, to wleciałoby bramkę, ale to on to bronił.
Nie.
Os- ostatnim dotknięciem wleciałem.
Nie.
No, ale mogę ci na powtórce pokazać, że to w bramkę wchodziło.
To pokaż, Przemek, to pokaż! Pokaż wszystkim, jaki słaby jesteś. <laughs> I kłamiesz.
No, cymbale jeden to wchodziło w bramkę.
Piłka do oddania.
Czemu? Łukasz, czemu?
Czyli to był przeciwnik, nie widziałeś, jak padł w ciebie?
To myślę, że oglądniemy powtórkę i zagramy jeszcze lascika i wtedy.
Powtórkę obejrzymy?
Tak, <laughs> oczywiście, że obejrzymy, założyliśmy się o blaka.
Ale... W...